Czym jest dla pana wolność?
O rany. Trudne. No to jest chyba możliwość realizowania samego siebie w granicach, których nie narusza wolności drugiej osoby, prawda?
Tylko gdzie są te granice? Bo na przykład w fragmencie, który widzieliśmy, ten fragment w zasadzie pokazuje, że zrealizowanie siebie jako jednostki powoduje dramat rodzinny, czyli dramat dwóch osób, który w konsekwencji prowadzi do dramatu jednostki, która i tak, i tak jest samotna.
Mhm. Tak.
Więc czy są jakieś granice wolności?
Tak, znaczy tutaj w przypadku jakby tej pary głównych bohaterów, jeśli tak można powiedzieć, no głównym bohaterem jest na pewno Adam Ewa, którego gra Marek Tynda. Justyna Bartoszewicz gra Maryjkę, jego żonę. W tym przypadku tak nie ma łatwej odpowiedzi. To znaczy tutaj nie ma łatwej odpowiedzi, to jest, myślę, jedna z takich bardziej napiętych scen tego spektaklu i takich napiętych relacji. Tu sprawa się jeszcze o tyle jakby komplikuje, że Adam nie wyznaje Maryjce prawdy o sobie, o swoim transseksualizmie, chociaż jest szantażowany przez ubecję. Wybiera jakby niesypanie, nie podawanie nazwisk, bo mógłby tej sytuacji uniknąć. Mógłby uniknąć tego, że ubecja wysyła te zdjęcia jego w kobiecym ubraniu jego żonie. Natomiast postanawia tego nie zrobić, ponieważ pozostaje wierny tym solidarnościowym ideałom. I to jest wyjątkowo perfidne w tej sytuacji i takie wyjątkowo, myślę, dwuznaczne, że wybierając te wartości, które nam, Polakom, jakby gdzieś są dla nas są najbardziej cenne, są na pierwszym miejscu, wydaje jakby wyrok śmierci dla swojego małżeństwa. Prawda? I to jest historia człowieka, którego jakby ten transseksualizm i taki bardzo osobisty, intymny dramat, dramat właśnie jakby złego ciała, nieodpowiedniego ciała, tak? Ciała, które trzeba poddać korekcie, miesza się z dramatem tego narodu w ogóle. Myślę, że to zderzenie czyni ten tekst jakby ciekawym. To powoduje, że ten tekst jakby ma Ma siłę. I zyskuje rodzaj takiej rangę metafory. Myślę, że przestaje być opowieścią wtedy o jakimś konkretnym, jak niektórzy by pewnie powiedzieli, krzywdząco dziwaku z lat 80., tylko w ogóle staje się pewną przypowieścią o Polsce.
Tak, ja oglądając ten fragment czułam, że to jest jakby wyciąganie pewnych osobistych dramatów, które gdzieś mieszczą się w czterech ścianach na światło dzienne i przyznam się, że te słowa głównych bohaterów były jak policzki, bo przecież to jest coś, co gdzieś dzieje się za zamkniętymi drzwiami.
Mhm. Mm.
Czy ten spektakl, oprócz tutaj w pewien sposób łamania pewnych mitów narodowych, ma na celu działanie na rzecz tolerancji, czy pokazanie odmienności?
Ja nie wiem, czy w ogóle teatr byłby w stanie uczynić kogoś bardziej tolerancyjnym. Szczerze mówiąc, w to wątpię, żeby miał taką siłę sprawczą. Natomiast na pewno chodzi o to, żeby pokazać pewien paradoks. Znaczy, przecież teatr jest do zadawania pytań i ten tekst rodzi takie pytania. To znaczy pokazuje jakąś taką dziwną niekonsekwencję. Nie udziela łatwych odpowiedzi. To nie jest tak, że mamy tutaj jakiś taki pozytywistyczny, prawda, wydźwięk i jakiegoś, nie wiem, bohatera, za którym widz może podążać.
Mhm.
Tak właśnie należy jakby wobec Adama, Ewy jakby się zachować. Tu nie ma łatwych odpowiedzi, ale tak, oczywiście.
Nie wiem, czy w ogóle są, bo to jest jakby historia dramatu jednostki, pytań, na które nie ma odpowiedzi.
Tak, ale staje się to taką, mam nadzieję, jakby zyskuje też poprzez taką tą oprawę plastyczną, przez to, że to jest jakby tak, staraliśmy się to jakby unikać takiego małego realizmu, tylko nadać temu jakby rangę właśnie przypowieści w takiej jakby skrótowej, symbolicznej dekoracji. Staje się opowieścią o takiej typowej matce Polce, tylko <laughs> bardzo przewrotnie potraktowanej, bo jest to matka, która była ojcem. O takiej matce Polce i o Polsce, no, w ten sposób też.
Czy uważa pan, że teraz jest moment na odczarowywanie pewnych mitów, czy pokazywaniem bohaterów takimi, jakimi się stali? Czy jest to moment, żeby pokazywać?
Myślę, że na pewno jest moment, to znaczy myślę, że lata 80. dla mnie są jakby jakieś wspomnienia z dzieciństwa, coś, co się jakby dawno, dawno skończyło i dawno zamknęło. Ja nie mam jakiegoś szczególnego zacięcia historycznego, jakoś to szczególnie mnie jakoś nie fascynuje. Natomiast żyjąc teraz w Polsce, to trudno jest jakby Nie zauważać, do jakiego stopnia ta historia nadal nas jakby za twarz trzyma, to znaczy do jakiego stopnia te ideały solidarnościowe, to co dostaliśmy jakby w schedzie po Solidarności, w spadku, co te hasła z nami robią, to są magiczne słowa, to w ogóle są wolność, niepodległość.
Szczególnie w tym miejscu, w którym się teraz znajdujemy, na Pomorzu, więc to tak.
Oczywiście, tak, na pewno, to jakby się dobrze składa wszystko, no, że tak powiem. I to jest do dziś używane przez polityków, nie tylko polityków, ale przez polityków między innymi nieustannie jako wytrychy pewne, prawda? I wydaje mi się, że zderzyć właśnie te hasła, ten etos Solidarności z naszym stosunkiem dzisiaj do odmienności, do kogoś, kto po prostu jakby nie przystaje. Tutaj jeszcze jest mowa o transseksualizmie, to też jest jakby powiedzmy taki temat, który w gruncie rzeczy jest w Polsce jakby mało, mało przerobiony. Ostatnio się stał bardzo głośny w związku z tym, że Anna Grodzka weszła do Sejmu z listy Palikota i tak dalej. Natomiast no choćby już po reakcjach na Annę Grodzką, na jej wystąpienia w Sejmie, widać, jaki mamy problem z tym, żeby się w ogóle do tego ustosunkować.
Tak. Bohaterka mówi do głównego bohatera, pyta go, kim jesteś? I mówi mu, ciebie nie ma. Jakby, czyli pada pytanie, czy w ogóle jest miejsce w społeczeństwie na takie osoby, których tożsamość jest niedookreślona. Jest kolejny.
No, dramat tutaj polega na tym, że w tym kontekście jakby takiej osobie jest ciężko znaleźć sobie miejsce. Cała historia, cały spektakl, całe Ciała obce są taką podróżą przez różne przestrzenie, różne takie dziedziny życia społecznego, od szkoły, przez kościół, jakby przez różne, różne dziedziny życia społecznego, jego szukania sobie miejsca. My kończymy spektakl słowami: teraz ja naprawdę będę ja.
I co to znaczy?
I co to znaczy? Jakby myślę, że tej odpowiedzi łatwiej nie ma. I tutaj nie chodzi o, nie tyle nawet chodzi o samą tożsamość płciową, bo ta jakby jest problemem tak naprawdę dla innych, dla samego Adama i Ewy. Sprawa jest jasna od początku. Niestety to nie jest takie proste, jakby żyjemy w społeczeństwie, prawda?
Tak binarny.
No dokładnie. Natomiast te słowa teraz ja dopiero będę ja, teraz ja na pewno będę ja, tak chcielibyśmy zawiesić nad widownią i to, żeby zabrzmiały bardziej może jako pytanie, żeby sobie je widz też zadał, co to znaczy.
Czy musi przyjść kolejna solidarność?
Czy musi przyjść kolejna Solidarność?
Czy tak, nie zakrztusimy się kolejnymi hasłami? Czy jakieś plany trójmiejskie, kolejne realizacje?
No takie rysują się na horyzoncie, <laughs> tak powiem, ale jeszcze nie na tyle chyba, żeby o nich konkretnie opowiadać.
Dziękuję panu serdecznie.
Dziękuję.